Dawajcie więźnia! Witam. Jak zdrowie?
Dziękuję. Na razie nie narzekam.
Na razie. Wszystko zależy od tego, czy będziesz rozsądny i oddasz patriotyczną przysługę socjalistycznej ojczyźnie. Podpisz to. Tu masz wszystko napisane. Że zbłądziłeś, że dałeś się uwieść antykomunistycznej reakcji, lecz zrozumiałeś swój błąd i postanawiasz go poprawić, podając nazwiska i stacjonowanie tych bandytów z lasu.
Nigdy nie kłamałem i teraz też nie będę kłamać. Nigdy nie podpiszę czegoś, co jest nieprawdą.
Podpiszesz, podpiszesz. To tylko kwestia czasu i twojej fizycznej wytrzymałości.
Nic z tego, od razu możecie mnie zabić.
Podpiszesz! Chciałem po dobroci, lecz się nie da. Podpiszesz to.
Wasza odługa nie zna granic. Nie podpiszę niczego, co jest kłamstwem i pomówieniem.
Chcesz żyć?
Chcę żyć, ale nie pod waszym rządem. Chcę żyć w wolnej Polsce.
A jaka jest? Zniewolona? Hitlerowcy tu są? Ta Polska jest wolna, taką żeśmy ją wywalczyli. Nie będę se dawał coś wmawiać przez jakichś bandytów z lasu. Zabrać ich, nie mogę się na niego patrzeć.